Dzisiaj będę kupował Oli wszystko z filmów youtuberów. Zasady tego filmu są bardzo proste. Najpierw wybieram sobie youtubera, potem odpalam Oli fragment jakiegoś losowego filmu tej osoby i Aleksandra po kilku sekundach dźwięku z tego filmu będzie musiała rozpoznać, kto to jest. I jeżeli rozpozna danego twórcę, no to wtedy już odpalimy jego kanał, wybierzemy wspólnie jeden film, następnie puścimy losowy fragment i pierwszy przedmiot możliwy do kupienia, który pojawi się w danym fragmencie, ja zakupię. Pod ostatnim filmem tego typu zostawiliście trzydzieści sześć tysięcy łapek w górę, co za tym idzie, będę kupował dzisiaj Oli siedem rzeczy, bo każde dziesięć tysięcy łap w górę to jest jedna rzecz więcej dla Aleksandry, no i cztery rzeczy są bazowe. Fajnie by też było, jakbyście zasubskrybowali kanał, żeby żaden content was nie omijał. Jesteśmy coraz bliżej miliona. W tym roku być może się uda, ale to tylko z waszą pomocą, dlatego subskrybuj koniecznie. Jesteśmy już pod galerią i możemy zaczynać. No, swoją drogą jest dzisiaj ze mną Ola, nie? Tak jak już mówiłem, bo jej jeszcze nie pokazywałem.
Dzień dobry.
Dobrze, moja droga, czy ty byś chciała coś ciężkiego na start, czy coś łatwego?
Ja bym chciała coś łatwego.
Na początek dam ci łatwo dosyć. Pójdziemy sobie tutaj, weźmiemy jakiś film. Puszczam się tak plus minus trzy sekundy.
A, dobra.
To jest od wujka Łukiego.
Tak. <laughs> Nie wiem, może Wersow, bo ona ostatnio dawała Paulinie prezent, bo Paulina miała urodziny.
Może Wersow, czy na pewno Wersow?
Nie no, Wersow to jest mój strzał.
Zgadłaś, ale to nie był ten film, o którym ty mówisz, tylko to było...
To był z y, Piżama Party.
Nie, to było losujemy komu i za ile dajemy prezent.
Aha, to tego nie oglądałam.
No ale dobrze, zgadłaś, gratuluję.
Ja sobie losuję sama, czy ty mi losujesz?
Tak, teraz wybierasz.
Bo to ja jakiś kupuję ci biorę. Poczekaj, ej, ja oglądam te filmy, więc ja wiem, co to jest.
Wybierasz film.
Poczekaj. I poczekaj, bo ona tutaj pokazywała, że oni się zaręczyli, to może byś mi kupił pierścionek wtedy.
Masz już jeden, starczy ci.
<laughs>
Tylko ja wybieram fragment, nie?
Aha.
Ty wybierasz ten, a ja wybieram losowy fragment wtedy już w filmie i puszczamy i to pierwsze co będzie, to kupuję.
Dobra, to poczekaj.
Kupuję rzeczy na każdą literę alfabetu.
No dobra, niech będzie.
Dobra, ja sobie polecę gdzieś... tutaj.
Wiele droższa rzecz, którą również Wy będziecie mogli rozlosować w dzisiejszym odcinku. A jeżeli chcecie zgarnąć takie płyty, to napiszcie w komentarzu.
No, płytę ekipy.
Ja bardzo bym chciała zgarnąć płytę ekipy, już mam jedną w domu.
<laughs> Idziemy kupić drugą płytę ekipy. Subskrybujcie kanał i piszcie komentarz, dlaczego ty byś miał dostać płytę ekipy, bo mamy już dwie. To wam rozdamy. To nasz pierwszy przedmiot, idziemy do Empiku. Prędzej pamiętam, to leżało w topce, chyba było top trzy czy coś takiego. Teraz już nie leży. Nie wiem, czy to w ogóle jeszcze jest, Ola. Ja pierdzielę. Jazz, blues, muzyka poważna. To pod muzykę poważną podchodzi?
Jest jedna.
Jest?
Jedna, no. Tu leżała. Jest.
No i super. Dobrze, youtuber numer dwa. Ja wiem, kogo sobie odpalimy. Oj, nie tak, tak. Odpalimy sobie ten film.
Mieszkałem w Jaworznie, obecnie jestem z Chylic.
Nie znam tego głosu w ogóle.
Nie wiesz, czyj to był głos?
Mm-mm.
Dobra, to puszczę ci trochę dłużej.
Mieszkam w Chylicach. O.
To zwiedziłeś trochę Europy, co?
Nie, nie wiem. Nie znam.
To był Marcin Dubiel na kanale Stew. Naprawdę nie poznałeś Dubiela głosu?
Nie. On wrzuca jakieś filmy?
No wrzuca.
No kiedyś wrzucał, robił daily.
No teraz Daily wrzucał też.
No wrzucał, ale ja nie oglądam jego filmów.
No ale to, to było na kanale Stew ogólnie.
Jakby to nie, no sorry, no <laughs> niestety.
No dobra, to przechodzimy od razu do youtubera numer trzy. Wsiądźmy do auta, bo jest zimko. Dobra, nie będę taki teraz. Najnowszy film kliknę. Wczoraj wrzucony. Ten głos poznasz po sekundzie.
Odpalimy drona i
No Citrox.
No na kanale Natalii, bo Natalia wrzucała film, oglądałeś jak latał dronem w domu.
Okej, no to był Citrox. Ja popełniłem teraz błąd, bo Natalia daje mega oczywiste tytuły i ja teraz już sobie przypomniałem ich filmy.
Dronem w domu. Czemu? <laughs>
Wchodź na jej kanał, no, no masz.
Ja, ja wybieram.
Niewiele filmów. Wybieraj.
Dobra. Czyli co on tu dostał? Klapki Off-White'a. Tutaj było dużo pakowania prezentów dla dzieci, to nie jest mi potrzebne. O!
No właśnie tak!
To bym chciała!
No właśnie wiedziałem, że jest ten film. Aczkolwiek ja muszę wybrać losowy fragment, bo wiem, że to było na końcu.
Ten mi się podoba. No weź na sam koniec. Na koniec, ale nie patrzysz. Nie, nie patrz. W sensie nie patrz.
Nie patrzę. Dobra, nie patrzę. Zamykam oczy i losuję paskiem. Tu. Mamy Natalię.
No to nie, to nie będzie to, co ja bym chciała.
Dobra, słuchajcie, przeszedłem cały sklep i jednak przyszedłem na dział z bielizną, ale nieważne, bo y, jedyna rzecz, która się nadaje i z której Natalia myślę może skorzysta, to jak widzicie takie kapcie, które kosztują, jak widzicie, y, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Idziemy ci kupić do H M A takie same kapcie jak ma Natalia.
Serio, Karol, nie mogłeś kupić, nie wiem, czegoś, czegoś, co bym nosiła.
<laughs> Za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja nie noszę kapci.
Dziękuję, Citrox, idziemy po y, kapcie.
Ej, no ja chciałam MacBooka.
Nie tym razem. Teraz tak, Citrox szedł na dział z bielizną, także idziemy tam. Czarne futrzaki są? O, one mają dziurę na palce. Takie sexy. Nawet ta sama cena, wszystko się zgadza.
Wyglądam sexy?
Pięknie, z tą skarpetką pomarańczową. Nie dość, że póki co nie trafia się źle, to jeszcze Ola wyskoczyła z aplikacją.
I się okazało, że mamy trzydzieści złotych rabatu.
Także kapcie za pięć dyszek. Łatwiutko. Jako czwartą osobę wziąłbym sobie jakiś kanał gamingowy. Ja wiem, jaki kanał gamingowy jest dobry do tego, bo on nagrywa też lifestyle'owe filmy. Mianowicie no, idziemy do Kubusia, jak już widzicie na ekranie. I odpalimy jakikolwiek jego film z Fortnite'a. Gotowa?
Tak.
Siu, ale fight. Rękawiczka, lecę.
No, Jacob.
Le
Tak, Jacob.
Ale wcale nie tak, że słyszałam, że no włączymy jakikolwiek Kubusia.
Serio? Słyszałaś to przez auto?
Ale nie, no poznaję, szczerze poznaję jego głos, jakby no znamy.
Ja myślałem, że nie słyszysz w aucie.
Nie, słyszę, słyszę. Nieraz montowałam film z nim i no, tak.
No, zdarzało się. Ola na znowu Jawora montowała jakieś Fortnite'owe filmy.
Wezmę te świąteczne prezenty.
Dobra, ja pójdę na fragment, powiedzmy, a, gdzieś tutaj. <laughs> Coś gotuję.
<laughs> To kusi mleko.
Połowy. Drugie pół wsypuję tu, wlewam jeden kit, otwieram zawartość i dosypuję.
Co on trzyma w ręce? To była słodka chwila jakaś.
Budyń waniliowy.
Budyń waniliowy.
Super.
Świetne zakupy dzisiaj.
Fajnie, fajnie, fajnie.
<laughs> Dobra, mała aktualizacja. Przejrzeliśmy dokładniej film Jacoba i wziął on krem do Karpatki, a nie budyń.
To było to, nie?
Tak, to było to. Zrobisz nam Karpatkę?
Nie lubię Karpatki.
Kubuś, fajny prezent ogółem robiłeś dla ten.
Nie no, już budyń byłby lepszy.
<laughs> Byłby.
Byłby.
Póki co tak średnio.
Ja myślałam, że youtuberzy na takich filmach kupują sobie telewizory, jakieś drogie rzeczy, a tu kapcie, budyń i płyta ekipy.
No to długopis, super. Koszulka. Mam kabel.
Co?
Mam już kolejnego twórcę.
Ja liczę na jakiś telewizor albo coś, coś fajnego.
No, niech będzie powiedzmy to. Swoją drogą ciekawy film. Obejrzałbym.
Czyli nie oglądasz na co dzień.
Dobra.
Tak wchodzić, brać coś i wychodzić. Strasznie się
Narw.
Tak, to jest Nerf.
Tak?
To jest Nerf.
Okej.
Ciekawy film. Kto zdobędzie więcej rzeczy za darmo, wygrywa.
Okay. Wylosuj mi jakiś, obojętnie które.
No, stop.
Ten.
Dobra.
dziesięć lub sto warstw challenge.
No nie!
Ej, ale tu mogą zakładać na siebie jakieś bluzy albo coś. Biorę sobie tam losowy fragment gdzieś tutaj.
W razie całą kanapkę.
Jak burgera.
Ale wygląda to naprawdę czadowo.
Czadowy jest ser.
Muszę kupić ser.
Muszę ci kupić ser. Muszę idziemy kupić ser.
Ja się popłaczę na tym odcinku.
YouTuberzy są piękni, ja was kocham wszystkich. Jesteście super. Ja mogę takie odcinki nagrać częściej. Ser również bierzemy w Auchan i było go dużo. Kilogram sera.
Kochanie, kochanie, mogę sama sobie wybrać jakiś ser chcę? Proszę.
Dobrze, taki, żebyś zjadła.
Ten nasz ulubiony.
Dobrze, to weź go od razu z dwie, trzy paczki.
Super, bardzo.
Zadowolona?
Robimy pizzę.
Dobra.
Albo relatki serowe.
O, to jest myśl. Przedostatnie zakupy przed nami.
Co teraz dostanę? Mąkę?
Dostałeś takie słabe rzeczy, to ja będę dla ciebie miły, no. No będzie proste. O, tu mnie miniaturka zachęca.
A po środku e, nawet nie wiem, co to znaczy. W ogóle językiem to było?
Jakbym to był ja, to
To jest chyba Julia Żugaj.
I było słychać jeszcze kogoś.
Albo Team X, albo kanał Shio, bo oni też tam nagrywali ostatnio. Strzelam, że Team X.
Tak jest, to jest kanał Team X.
Tak? Dobra, i co tam było?
Pobijamy rekordy Guinnessa dwa, na miniaturce oni dotykali czara.
Jaka była miniaturka?
Też bym dotknął.
Mhm. Też byś dotknął? Okej.
Też bym dotknął. Dobra, wybieraj sobie.
O, ten prezent był przesadą. A najgorsze prezenty, to nie.
Oho.
Ja wiem, co ja chcę, ja muszę zjechać na sam dół.
Czemu?
Ja chcę wycieczkę na Malediwy. Dobra, losuję cokolwiek, bo tu jest tyle tych filmów. Dobra, niech będzie to.
Rozpoznajemy członka teamu po części ciała. <laughs> Ale żeś wybrała! Najwyżej wygrasz moje ciało. Kuszące?
Bardzo.
No to nie, dobra, to ja ci wybiorę inny film, dobra?
Dobra, wybierz mi inny film.
Mówimy dwadzieścia cztery godziny przez Google Translate. Dobra, no i powiedzmy tutaj.
Telefon trzymają.
Nie trzymają telefonu, trzymają etui.
Jakie etui?
No trzymają etui, w etui jest telefon.
To chcesz mi kupić etui do telefonu?
Mogę ci kupić etui do telefonu.
No dobra.
Idziemy po etui.
Po etui idziemy na taką wysepkę, bo szkoda mi wydać pieniądze na oryginalne etui, bo kiedyś miałam i bardzo szybko się zepsuło, więc wolę sobie kupić jakieś takie tańsze i po prostu już częściej sobie wymienić. Dobra.
A jeszcze prędzej bym kupił Sandy, ale Sandy nie ma niestety teraz.
Ja mam Sandy.
Ej, to po co mamy zmieniać?
No właśnie, ja nie potrzebuję, szczerze mówiąc.
No to kup jako zapas przezroczyste czy coś.
No. Dzień dobry. Tak, jest napisane anti-yellow aging, czyli nie będzie się robić żółte.
Zakupione, proszę. O! YouTuber numer ostatni. Kogo by tu wybrać? Dobra, polecimy z kimś, kto szaleje z wydawaniem pieniędzy. Żebyś może zgarnęła coś lepszego niż ser. Ja odpalę ten film i polecimy sobie gdzieś tutaj.
No słyszałam śmiech Friza. Jakiś...
Czyj kanał?
No strzelam, że Friza.
Dobrze.
Odgadniesz słowo, kupuję ci to.
Dobra, bierzemy fragment. Nie patrzę, żeby nie było. Dobra, tu gdzieś.
Nie mam ręcznika. Jest zimno.
Serio nic nie ma? Polski pingwin wskazuje nam temperaturę. Jest.
Ja idę stąd.
Ze wszystkich możliwych rzeczy w filmie trafił się <laughs> termometr. Kochanie, ale postaram się poszukać takiego z pingwinkiem. A jak nie będzie, to ci dokleję.
Super, dziękuję ci bardzo.
Zastanowiliśmy się, jaki termometr kupić. Na pewno nie będzie on miał na górze pingwina, bo ciężko takowy znaleźć. I postanowiliśmy, że najbardziej nam się przyda, bo w sumie zgubiliśmy, taki najzwyklejszy termometr do mierzenia ludzkiej temperatury.
Ja nie wiem, czy to w e, takim R T V się nie kupuje, bo to jest elektronika.
No ale też termometr. Dobra, są takie termometry. Weźmiemy taki, co najzwyklejszy, bezkontaktowy. Dobra, widzę, z racji tego, że ja kochany narzeczony, <laughs> a ona ci zgarnęła nietypowe rzeczy, to zrobimy ci gratisową rundę.
I co teraz dostanę? Szynkę? Do sera?
<laughs> Będzie do kompletu. No dobra, niech będzie i tak. I wejdziemy sobie, no tutaj. Gotowa?
Gotowa?
O kurde, ale ładnie zapakowane.
Yoshi!
Tak, już. I on ma całkiem ciekawe filmy ostatnim czasem. Takie, w których <laughs> możesz zgarnąć coś, na przykład szynkę. Chociaż nie, bo Filipek jest wege.
Nie jest, no.
To szynki na pewno nie zgadniesz. Nie bierz paczek od widzów albo youtuberów, bo tam będą dziwne rzeczy.
No właśnie, dlatego nie chciałabym tego brać, bo ja nie chcę takich dziwnych rzeczy dostać. O, pojechałem całą Polskę, żeby się z nimi spotkać i dać im, to jest duży prezent jakiś.
<laughs> Klikaj, bierz to, bierz ten film!
<laughs> Dobra.
No bierz!
Co tam jest za prezent?
Nie, bierz, bierz, bierz.
Pewnie jakiś... Nie, bo ty...
Nie, no weź, to jest dobry.
Bo ty oglądasz te wszystkie filmy i ty wiesz, co tam jest.
To jest duży prezent. Kochanie, bierz. To jest dobry prezent.
Nie, ja, ja coś innego chcę. Podoba to.
On tam do Konona jechał.
A to ja dziękuję wtedy. Zestaw z McDonalda. Ja to chcę.
Gdy ktoś zginie w Among Us, mamy zestaw z McDonald's. Dobra, odpalaj. To wybiorę ci jakiś losowy fragment.
Widzicie, tych fryt jest od zawalenia po prostu.
On nie je mięsa!
Można sobie na przykład wziąć jedną.
O! Chwycił frytkę!
Super dodatkowa runda, kochanie! Tego się nie spodziewałam!
No ale ja nie będę taki i kupię ci cały zestaw. Kupię ci zestaw z Big Maczkiem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Jak oceniasz dzisiejszy film?
Najlepszy moment dzisiejszego odcinka. <laughs> Zostawiajcie dużo łapek w górę, żebym w następnym odcinku też dostała równie fajne rzeczy.
Myślę, że tym pięknym McDonaldowym akcentem możemy kończyć ten film. Subskrybujcie koniecznie kanał. Widzimy się już niebawem. Papa. Cześć.